Cześć! Z tej strony Brodaty, a to jest pierwszy odcinek z serii Neverwinter. Moi drodzy, ta seria na jakiś czas zawita na moim kanale, ale tak sądzę, że cztery pięć odcinków nie będą to poradniki, raczej jakieś moje osobiste wrażenia na temat niektórych misji czy niektórych rzeczy, jakie są dostępne w tej grze. Spotkała mnie ciekawa sytuacja, moi drodzy, może troszeczkę brutalna, ale wam powiem. Tutaj stoi sobie, siedzi sobie kotek mm, o nazwie Fritz. Tymczasem obok moja łasica, nazwana Analny Ruchacz. Tak, taki malutki easter egg na początku klipa. Okej, klipu. Zaczniemy sobie pierwszy materiał od misji Foundry. To jest chyba najbardziej ciekawa rzecz, jeżeli chodzi o Neverwinter. Jeżeli pytacie o grafikę, pewnie ktoś z was zapyta, to są maksymalne obroty. To są maksymalne obroty, gra jest absolutnie wymaksowana, chodzi w dokładnie czterdziestu pięciu F P S-ach bez nagrywania. Z nagrywaniem jest około trzydziestu, więc nie jest źle, prawda? Nie jest źle, jest dość płynnie. Wykonamy sobie jedną z misji Foundry, ja przy okazji was tutaj wprowadzę w temat tych misji. Są to naprawdę świetne rzeczy i chyba w mało jakiej grze coś takiego jest. Gdzie jest ta tablica? Tu są tablice, przy których można te misje Foundry robić, również można je znaleźć gdzieś tam z menu. I tu jest koleś, chyba Rix, Rix się nazywa, u którego bierzemy mm, takie dzienne misje, między innymi Foundry, między innymi Skirmishe. No, ja nie wykonuję niestety Daily P V P Domination, czyli misji P V P, za które dostajemy Astral Diamonds. To jest taka jakby uniwersalna waluta w grze, również waluta, którą potem wymieniamy sobie na walutę premium. Ja po prostu nie wykonuję tej misji P V P, bo jestem lamą, jeżeli chodzi o P V P. <laughs> Misje Foundry to są misje tworzone przez graczy. Moi drodzy, wszystko tutaj jest stworzone przez graczy. Ja tutaj miałem gdzieś taką jedną fajną, ulubioną misję, a, którą już chyba raz wykonałem. Czy to była ta? Nie. To była ta. E, otóż te misje tworzone są przez graczy. Tutaj N P C są tworzone przez graczy, dialogi, fabuła, lokacje, no praktycznie wszystko tworzone jest przez graczy. Wybrałem tą misję, bowiem ona zajmuje tylko szesnaście minut. Wykonałem ją tam do pierwszych paru minut, żeby przetestować, czy będzie odpowiadać do tego pierwszego materiału. Końca nie znam, więc po prostu mm, jedziemy. Dobra. Co my mamy zrobić? Mamy się udać do jakiegoś kleryka, który tutaj gdzieś u góry jest. Konikiem sobie przejedziemy, szybciutko będzie.
I moi drodzy, w drugim odcinku może uda mi się prze- przedstawić wam jakoś, jak działają te misje Foundry. Jeszcze się nie bawiłem w ich tworzenie. Wiem, że są po prostu fajne i że stworzyć się da naprawdę niesamowite historie, bowiem ta gra bazuje na silniku, a na silniku między innymi zastosowanym w Star Trek Online, a w Star Trek Online no life'iłem bardzo długo, bardzo dużo, więc no, mogę się spodziewać, że te misje są naprawdę skomplikowane. Spróbuję w drugim odcinku się zabrać za stworzenie jakiejś misji. Nie wiem, czy one coś kosztują, prawda? Oczywiście dialogi w questie będę pomijać, żeby was tutaj nie nudzić. Mhm, dobra, mamy się teraz udać poza miasto. I nie wiem, czy te misje Foundry się tworzy za walutę premium, czy trzeba coś tam płacić, jakieś złoto, czy, czy w ogóle zeny, punkty. Jako zen to jest waluta premium w tej grze. Czy trzeba coś płacić? Tego nie wiem, przekonam się gdzieś po prostu offline i kiedy będę już wszystko wiedzieć na ten temat, to spróbuję naklepać jakiś odcinek. Jeżeli mm, coś to będzie kosztować, prawda? Jeżeli będą jakieś koszty budowy tej jakby tego quest, tej mapy w, w Neverwinter, no to po prostu nagram inny odcinek o czymś innym i na początku wspomnę, że, że to coś kosztowało i niestety nie mogłem wam tego przedstawić. Mam nadzieję, że jednak coś tam będzie się udało, mm, dało przedstawić. Mam nadzieję, osobiście mam nadzieję, że będzie coś takiego, co pozwoli mi stworzyć mapę, stworzyć questa, nagrać go, pokazać, ale przykładowo już umieszczenie go w grze będzie mnie coś kosztować. Wówczas po prostu będę miał taką opcję jakby dema, prawda? Będę mógł coś przedstawić, pokazać, jak co działa, jak co wygląda, jak co się robi i tak dalej, i tak dalej. Tego questa sobie przejdziemy, zobaczymy, co w nim jest ciekawego. Jak mówiłem, przeszedłem go dosłownie do wyjścia z miasta. No, nagrywałem go już wcześniej, chciałem go nagrać wcześniej, ale po prostu wykraszowało mi nie tylko grę, ale i całe nagranie, więc no, musiałem zaczynać po prostu od nowa. Jak widzicie, grafika w Neverwinter jest ładna, jest ładna, nie jest przesadnie piękna, jakoś ciasteczkowa, czy kontrastowa, kolorowa i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jest po prostu ładna. I to jest w tej grze bardzo, bardzo fajne. Ok, teraz musimy wyjść mm, z miasta. Leave the city and travel for a day do, jakiejś, do jakiegoś miejsca zasadzki, w jakimś konkretnym miejscu. Co ciekawe, questy w, w Foundry są dużo bardziej fabularne niż questy dostępne po prostu w grze. Wbrew pozorom, naprawdę twórcy map, normalni gracze tacy jak ja, ty czy ktokolwiek inny potrafią niekiedy stworzyć naprawdę świetne mapy. Moi drodzy, naprawdę świetne, cudowne, wspaniałe, klimatyczne, interesujące, no niesamowite po prostu mapy, niesamowite. Mam też nadzieję, że po prostu mi nie wykrzaczy gry, bowiem kiedy ładuje się mapka Foundry, to niestety mój komputer troszeczkę spowalnia i zdarzają się dropy, to znaczy przesunięcia między nagraniem z kamery i nagraniem z mikrofonu, a nagraniem z gry. Mam nadzieję, że tego nie będzie.
e, i że wszystko będzie cacy. Dobra, idziemy przez jakiś las i na, na dobrą sprawę z tego, co kojarzę, to ta cała lokacja, te wszystkie drzewa, te wszystkie potwory tutaj ustawione, to są ustawione normalnie przez graczy. Ja gram, moi drodzy, kontrolerem. Gra mi się tym bardzo przyjemnie, bardzo wygodnie, bowiem po prostu stunuję przeciwników, którzy nie mogą do mnie podejść. Rozwalam ich na dystans, więc taka gra po prostu jak ja czasami gram samemu, um, jest przyjemna. Tą akurat klasą postaci. Wiele osób też się pyta, czy zagrałbym z nimi w Neverwinter. Otóż, moi drodzy, takich propozycji dostaję coraz więcej i czasami po prostu muszę z góry komuś na coś, o, pajączki, odmawiać, bowiem tych propozycji jest za dużo, prawda? Kiedy chcę poświęcić na przykład godzinę na jakąś grę, no to ktoś inny y, też chce godzinę i tak w kółko, i tak w kółko robi się tego coraz więcej, z czego ja po części jestem zadowolony, bowiem wiem, że coraz więcej osób mnie ogląda, co mnie oczywiście cieszy, ale z drugiej strony coraz mniej czasu mam dla siebie. Odpowiadam wam na wszystkie pytania na Skype'ie, jakie do mnie piszecie. Moi drodzy, pamiętajcie, ja nie odbieram na Skype'ie rozmów od osób czysto postronnych, bowiem po prostu jest was już troszeczkę dużo i spędzałbym na odpowiadaniu na rozmowach dużo więcej a, czasu. Tu coś jest. Dużo więcej czasu niż bym chciał. Tutaj mamy coś przeszukać. To jest jakieś dobre miejsce na pułapkę. Hmm. Jakoś zobaczymy, co to... Czemu moja postać śpi na tym, a nie przy tym grzebie? No jakiś błąd w animacji, prawdopodobnie twórca coś... O, właśnie, pułapka. <laughs> Kto by pomyślał? Ja sobie gram kontrolerem, po prostu zaczynam frizować wszystkich przeciwników, którzy na dobrą sprawę nic mi nie mogą a, zrobić. Cholera, te drzewa tutaj troszeczkę zasłaniają. Twórca tej mapy mógłby to trochę ogarnąć, bowiem jest, jest trochę ciasno. Też pewnie będziecie komentować, że troszeczkę lamię w tą grę. Otóż, moi drodzy, no jak najbardziej. Ja po prostu gram dla relaksu. Nigdy nie chciałem być w żadnej grze profesjonalistą. O cholera. W żadnej grze nie chciałem być profesjonalistą, tak samo nie chciałem być profesjonalistą w Neverwinter. Po prostu gram a, dla własnej zabawy. Jak mówiłem na początku, nie będzie to poradnik. Nie będzie to poradnik, bowiem nie znam się zbyt dobrze na tej grze, żeby móc coś o niej powiedzieć. A jakiś lód. Tu coś leży. A, pomijam dialogi, więc mam nadzieję, że, że nie pominę czegoś istotnego dla questa, nie będę się zacinać. Jakiś klucz wzięliśmy, który prawdopodobnie służy do otwarcia tego portalu. Jak najbardziej. Ciekaw jestem tylko, czy po prostu będzie mm, lekka desynchronizacja w pewnych momentach materiału. Mam nadzieję, że tego nie będzie. Um, uda mi się to jakoś ominąć, bowiem przy ładowaniu tych wszystkich mapek w trybie Foundry mój komputer dostaje no, e, zawieszki na dobrą sprawę i, i troszeczkę mu to mm, przeszkadza. Nie wiem czemu, czy to jest wina po prostu programu, którym nagrywam, czy to jest wina um, ogółem gry, że, że traci e, jakby obraz, jakby się zacinała po prostu.
A, coś za mną jest. O, właśnie. Jakaś babka. Dzień dobry. I są różne opcje. Czasami różne opcje pokazują różne dialogi i tak dalej, i tak dalej, ale głównie wszystko skupia się do tego samego, więc ja po prostu babkę zabiję. Nie jest trudna raczej, więc... O cholera, przyciągnęła mnie. Na chwilę mnie przyciągnęła, ale ja oczywiście ją stroluję kontrolerem, więc ona na dobrą sprawę nie będzie w stanie nic mi zrobić. I prawda, kiedy jeden czar stunujący się kończy, rzucam kolejny i dodatkowo przymrażam przeciwnika, więc jeden przeciwnik jako taki w trybie... O, to coś muszę wziąć. W trybie P V P nie, w trybie P V E nie jest w stanie nic wielkiego zrobić. Nie wiem, czy on, to jest jakaś animacja dobijania się do drzwi, czy co to jest, ale chyba musimy wejść do środka, na to wychodzi. I mam nadzieję, że mi tutaj nie dropnie, bo no po prostu niemiło by było nagrywać ten materiał drugi raz. Za pierwszym razem, jak mówiłem, mi się wykraszowało. To jakaś babka, jakaś księżniczka elficka czy coś. Oczywiście dialogi pomijam, żeby was nie zanudzać, ale, ale jak widzicie, tych dialogów jest sporo, więc warto się zanurzyć w historię, jaki jest ciekawa. Ja w część wątków w misji Foundry już wcześniej się zanurzyłem i naprawdę są świetne niektóre wątki. To jakieś pajęczyny mamy pozrywać. A, pająki. Dobra, luzik. Jeszcze ktoś? A nie, to tylko mój analny ruchacz stęka, że coś mu nie pasuje. Okej. I tutaj pewnie też będą pajączki, więc już sobie przygotuję. A, wiedziałem, dobra. Tu jest jakaś brama. A, już się... O, jakieś duchy się pojawiają. Shadow Wolf. Jakieś zjawy. O, te impy wbrew pozorom są malutkie, ale dziabią nieźle. Ale dziabią nieźle. Ty no, mój analny ruchacz stoi i się przygląda tam w rogu. Chodź tutaj, człowieku. Ty, Fredko, czy czymkolwiek ty jesteś. No stoi sobie i się przygląda. No, jakieś pułapki są. O, coś tam żre. Bardzo dobrze. Jakaś pułapka. Co ciekawe, na pułapki działają również przeciwnicy, więc jeżeli ktoś was goni, to warto jest po prostu się przenieść. Cholera, żaden czar mi się jeszcze nie zrespił. Warto się przenieść przez taką pułapkę, jakimś tam skokiem czy czymkolwiek wasza postać ma, a przeciwnicy normalnie wchodzą w tą pułapkę i, i dają się zabić. Jakieś te impy są troszeczkę przekozaczone w stosunku do tych wszystkich innych przeciwników, których na razie tutaj spotykałem. Sądziłem, że pająk powinien być troszeczkę silniejszy niż taki jakiś latający impek, ale niech, niech twórcy będzie. Tu? Aj, pułapka. Dałem się wyrobić.
Tutaj. A, jak są szkielety, to już mam wrażenie, że tu są pułapki. Ale zobaczcie też, jak leżą te. Jak leżą płytki, widzicie? Płytka, płytka, prawda? Tam dalej też płytka, płytka. Więc można sądzić, że to są po prostu pułapki. Mam, na, mam nadzieję, że mój analny ruchacz w nie nie wlezie. I nie aktywuje wszystkich. To jakieś szkielety leżą, więc na dobrą sprawę... O właśnie. Szkielety wstały. W dość sporej ilości. Nie wiem, czy wyrzuciłem je poza mapę? Cholera wie, wyglądało tak, jakbym je wyrzucił poza tekstury. A, słabiutkie. No widzicie, taki jakiś strażnik dostaje bardzo szybko, a tymczasem takiego impa trzeba walić i walić. Gdzieś mój analny ruchacz zniknął. A, jesteś, dobra, chodź. Chodź, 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 mój ty analny ruchaczu. Dobra. A to już jest pułapka, to już widzę z kilometra, że to jest pułapka. Aż se sprawdzę. A nie mówiłem? Dobra. Tam jest jakaś babka. O, tu kurde, jakieś katakumby, jakaś babka? Hmm. A, dobra, <laughs> już wiem. W takim razie to była babka, która chciała mnie zabić. To nawet ta sama co wcześniej, chyba. No i troller sobie bez problemu radzi, prawda? O, stun. Jeszcze bardziej stunujemy. Zaraz się odrespi kolejny czar. O, sru, kolejny stun. Piorunki. O, troszeczkę bliżej mogłem rzucić, no ale dobra. O, stun. Więc ten czar, który ona rzuciła, już na pewno nie zadziała. No i jest ca... no, gin. Dobra, tam jeszcze jakiś imp został. Jakiś niezidentyfikowany przedmiot to można wziąć, na ciul kit się zawsze przyda. Ehm, a, tutaj, w tą stronę. Tu już takie pyłek się pojawia, jest tajne przejście, które zbytnio tajne nie jest. A, no i dobra, idziemy dalej. Czy tu jakieś pułapki są? Na razie nie widać. O, jakiś koleś. Siema, Heniu. Nie wiem, żadne, żadne, żadna odpowiedź nie, nie, nie wpływa tutaj na nic. Chyba. Dobra, wchodzimy dalej. Mam nadzieję, że tutaj nie będzie w tym momencie desynchronizacji. Na razie F P S schodzą, że tak powiem, w górę, w dół. Okej, dobra, jesteśmy w środku. Mmm, pajęczyny. I widzę, że te pajęczyny mogę użyć. Au. Użyć, więc na pewno tutaj pająki będą. Ale ja nie będę tego zrywać, żeby, żeby um, nie walczyć, nie przedłużać. E, to jakiś bug? A, to jakiś bug, pewnie coś niedorobione, albo tutaj będzie jakiś kolejny fragment wątku, kiedy autor to dokończy. Cholera wie, no nie wiem. Um, idziemy dalej. Pułapkę sobie ominiemy. Au, a to już nie ominąłem. Dobra. Okej. <laughs> Mm, mam wrażenie, że to jest chyba finalna lokacja. O, tak, już coś się dzieje. Chodźcie, chodźcie, ja wam was wszystkich jednym czarem rzucę. Chodźcie, chodźcie. Chodźcie, chodźcie. I through area of effect. Jakiś dużo zombiaków zabiłem, dostałem achievement, jakiś tytuł. Dobra, o, jakaś babka się pojawiła, ta co wcześniej chyba. Jakaś księżniczka czy kij wie co. Dobra. I mamy iść na dół. Au! Pułapka. Na szczęście no, nie są zbytnio dotkliwe, tylko pięćdziesiąt sześć damage, a gdyby były troszeczkę bardziej dotkliwe, no to byłby większy problem. Mam wrażenie, że tutaj będzie boss. Ale zobaczymy. Mm, no chyba tu jest trochę za ciasno, żeby tutaj się boss zmieścił, prawda? Tym bardziej w takiej grze jak Neverwinter. Mm, jakąś książkę mamy zebrać. Okej. I mam wrażenie, że teraz się pojawi za nami boss. Zobaczymy. O, a, inventory full. Dobra, coś, coś trzeba wywalić. W takim razie wywalę jakieś um, syfy, których i tak moja postać nie może używać. Dobra. O cholera. A dobra, oni są ze mną. Ja myślałem, że kurde są przeciwko mnie. A, a oni są ze mną. No i mamy z tą wysoką księżniczką pogadać. Tą złą. Więc spróbujemy. A dobra, zaatakujemy ją. O, dużo was. Moi drodzy, dużo was. Ja wiem, że jest impreza, panowie, ale powolutku, powolutku, nie wszyscy naraz. Mam jakiś czarodziej, z którego przydałoby się szybko zlikwidować. Dobra, no dostaję, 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 stun, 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 stun. Leży. Coś tu jeszcze jest. A, jeszcze jeden. Eksplodował? Czy co on zrobił? Nie, dobra, jest, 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 okej. Leżysz. O cholera, dużo was. Dobra, chyba troszeczkę oczyściłem. Okej. O, trochę tych, dużo tych pająków sobie tutaj przyzwałaś, koleżanko, moja droga. A jakiś area of effect tutaj przyjdzie zaraz. No i co? A, to jakiś bug był, tekstury się prawdopodobnie nie doczytały. A ona sama w sobie jest słabiutka z tego co widzę. Dwa hity z y, tych skilli i już połowa życia zeszła. Więc na, na twardą nie wygląda. Nie, słabiutka jest, słabiutka. No i dobra, padła. Mój analny ruchacz też chyba padł. A, gdzieś tutaj leży, bym musiał go... A nie, tu jest. Stary, co ci jest?
No coś się zbagował, dobra. A, no tutaj mamy pogadać z tą klientką i to prawdopodobnie jest chyba tyle z tego questa. Ta, tu jest wyjście i w sumie tyle, moi drodzy, dobra. Tylko tutaj, jak widzę, jest Protector's Enclave jako osobna lokacja, prawda? Tutaj mamy tą główną, tutaj mamy taką jakąś osobną, więc wychodzi na to, że po prostu tutaj, w tej lokacji, która jest przerobiona, że tak powiem, mm, otrzymujemy e, tego, nagrodę, prawda? Więc to by było chyba na tyle z tego materiału. No i cóż, w drugim spróbuję pobawić się w tworzenie właśnie takich misji, jaką przed chwilą przeszliśmy. Jak ją bym teraz skończył, to na samym końcu mamy opcję dania e, oceny oraz tipa, co jest ważne, tipa w Astral Diamonds, czyli po prostu w tej walucie takiej uniwersalnej, którą następnie możemy wymieniać na walutę premium. Więc moi drodzy, jeżeli e, wykonacie naprawdę epicką misję, która będzie bardzo często przechodzona przez graczy albo zostanie zaliczona do tych tak zwanych daily missions, mm, czyli tych takich, które mm, można wykonywać za nagrodę w postaci Astral Diamonds, to przy okazji możecie dużo zebrać na tipach. To by było na tyle. No i cóż, do następnego.